Czemu aż siedem procent ludzi czuje motyle w brzuchu, kiedy się zakochują? No to sprawdźmy. Po pierwsze, wiedzieliście, że te same substancje chemiczne w mózgu uwalniają się, kiedy jemy czekoladę i kiedy jesteśmy zakochani? Słodko, co nie? Po drugie, pary, które są w sobie zakochane, synchronizują bicie swoich serc. Mówi się, że nadają na tych samych falach, niczym Doda i Radek w barze. Trzecia ciekawostka. Miłość może zmniejszyć ból. Trzymanie ukochanej osoby za rękę potrafi zdziałać cuda, jak plaster z muminkami. Po czwarte, zakochanie może dać kopa, dosłownie. Pobudza te same obszary mózgu, co dawka kokainy, tylko że legalnie i przyjemniej, jak dobra kawa z rana. I na koniec, miłość nie ma ograniczeń wiekowych. Badania pokazują, że ludzie mogą się zakochać w każdym wieku, jak kiepski w boczku. Więc nieważne, na jakim etapie życia jesteście, miłość może was znaleźć. Kochajcie i uśmiechajcie się.